Gośćmi w Radio R S C są doktor Czesław Pytlewski, wójt gminy Skierniewice, a już przedstawiłem. <laughs>
Serdecznie witam słuchaczy.
Z tego, co się orientuję, Michał Brandt, tylko tyle powiem, ale Michale, powiesz o sobie, bo naprawdę jak słyszę o Stowarzyszeniu Retroliga, słyszę, że jesteś pracownikiem Urzędu Gminy Skierniewice i pewnie nie tylko.
Tak jest.
Tak, dokładnie. Połączyliśmy te funkcje. Jestem faktycznie pracownikiem Urzędu Gminy Skierniewice i mam przyjemność na co dzień koordynować pracę hali w Sierakowicach Prawych. Oprócz tego jestem członkiem Stowarzyszenia Retroliga i członkiem Stowarzyszenia Historycznego imieniem dziesiątego Pułku Piechoty w Łowiczu.
Jeżdżę po ulicach Skierniewic, kiedy mam zamiar jechać, akurat skręcam, bo nie jadę dalej do Łowicza, tylko tutaj skręcam w Armii Krajowej, ale jeżdżę przez Rondo Wyszyńskiego, widzę ten baner. Proszę w takim razie opowiadajcie, bo tak naprawdę zbliża się kolejny turniej charytatywny. Panowie powiecie więcej coś na ten temat, bo wiem, że to już jest druga edycja, prawda?
Tak, rzeczywiście druga edycja. Myślę, że to już się staje tradycją. Pojawiła się możliwość, ponieważ mamy tą halę sportową w Sierakowicach Prawych, gdzie i ma widownię, i mamy pomieszczenie, możemy organizować różnego rodzaju eventy. Chcemy pomagać naszym mieszkańcom, bo wiadomo, różne osoby są dotknięte różnymi no, przypadkami losowymi, bym powiedział. I tutaj ja już wcześniej zwróciłem uwagę właśnie na tą mieszkankę. Wcześniej tam pomagaliśmy troszeczkę w innej formie. Natomiast wydawało mi się i wydaje mi się, jestem przekonany wręcz o tym, że należy tutaj naszej Julce pomóc.
No właśnie, powiedział wójt tutaj o Julce, proszę rozszerzyć troszkę temat, bo i tak rodzina na pewno słucha, znajomi, a my chcemy dotrzeć tak naprawdę do większego grona osób i za chwilę powiemy o całej imprezie, bo też przecież będzie możliwość, żeby ktoś przyszedł i wspomógł, prawda?
No Julka pokrzywdzona jest losem, bo od samego początku właściwie jest osobą niepełnosprawną, zdana na, na opiekę rodziców. Rodzice to się bardzo poświęcają, praktycznie mają szpital w domu. I chcemy pomóc w, w, w miarę posiadanych sił i środków. Wiadomo, że nie zastąpimy szpitala, nie zastąpimy pielęgniarki, natomiast jakieś wsparcie finansowe w ulżeniu tej, tej doli, no chcielibyśmy po prostu zrobić.
To jest tak, że wójt zapytał Michała, czy Michał zapytał wójta, jeśli już mówimy o tym turnieju charytatywnym, no bo wiadomo, zorganizowany bardzo fajny turniej, za chwilę Michale powiesz, bo mnóstwo gości przyjedzie i znanych osobistości tak naprawdę. Jak doszło do współpracy tutaj między wami?
No w momencie, kiedy już ta hala została oddana do użytku, od samego początku szukałem osoby, która będzie takim koordynatorem, ale nie tylko administracyjnym, tylko osobą, która będzie wypełniała te bieżące obowiązki, ale również będzie robiła coś dla tej hali, w tym sensie, żeby ona żyła.
Żeby hala żyła, to muszą być różnego rodzaju treningi wykorzystywana do, w okresie na przykład feryjnym, wakacyjnym, czy właśnie do takich eventów, jeżeli tak w cudzysłowie powiem, do pomocy dla ludzi, osób poszkodowanych. I w takie imprezy, bo to można powiedzieć, że to jest impreza, my nie tylko płaczemy, ale też staramy się po prostu pomagać. Zorganizowaliśmy w zeszłym roku. Obiecywaliśmy sobie, że będziemy dalej tutaj działać w tym kierunku. Wybraliśmy tutaj, czy ja wybrałem, czy no powiedzmy znając jakby powiedzmy sytuację mieszkańców, no w porozumieniu oczywiście z GOPS-em, bo to nie jest tak, że wójt sobie tam prawda, coś wymyślił, ale w porozumieniu po prostu z GOPS-em, mając znając sytuację na terenie gminy mieszkańców, wybrałem tutaj, wybraliśmy po prostu tą osobę do wsparcia.
Tak jak, proszę Państwa, wójt powiedział, nie będziemy tylko się zasmucali, to proszę teraz posłuchać Michała, dlatego że ja myślę, że jak Państwo usłyszą, jaki to jest turniej i kto przyjedzie, to już oczywiście turniej turniejem, ale pewnie nie jedna osoba będzie chciała się ustawić, żeby właśnie dzisiaj mamy takie możliwości, że stajemy z telefonem, robimy sobie zdjęcia, a mało tego, będziemy chcieli pewnie autograf, a mało tego, wiem, że koszulki z autografami też będą, Michale, prawda?
Tak, ja bardzo serdecznie zapraszam wszystkich Państwa w sobotnie popołudnie, żeby przyjść do nas i, i pomagajcie pomagać. Ten turniej to już jest faktycznie druga edycja. Pierwszy turniej cieszył się bardzo dużym odzewem, więc poszliśmy za ciosem i w tym roku bardziej rozbudowaliśmy ten turniej. Zaprosiliśmy drużyny z Retroligi do udziału w tym turnieju, do gry. I z każdą z tych drużyn przyjedzie jakaś znana osobistość ze świata sportu czy, czy spoza, więc na pewno pięć drużyn. W każdej z tych drużyn, tak jak wspomniałem, znana osoba ze świata sportu i tak z klubem z W K S czterdziesty drugi Pułk Piechoty z Białegostoku przyjedzie Grzegorz Sandomierski, były reprezentant Polski, zawodnik Jagiellonii Białystok, który będzie bronił w bramce, ze strzelcem Choroszcz Białystok pan Roman Kosecki, więc też no, legenda polskiego futbolu. Z gospodarzami, czyli naszą drużyną W K S dziesiąty Pułk Piechoty pan Andrzej Strejlau, czyli były selekcjoner, człowiek legenda polskiej piłki, więc będzie można oczywiście usiąść, porozmawiać, poprosić o autograf, zdjęcie, na pewno zawodnicy będą do dyspozycji. Dodatkowo gościnnie wystąpi z nami drużyna F C Retro Głowno, z którą poprowadzi Krzychu Radzikowski. Fantastyczny człowiek i myślę, że warto się pojawić na naszej hali, żeby pomóc też w dopingu, ale to nie są jedyne atrakcje. Pojawi się jeszcze drużyna F C Kicap, to są koszulkowe świry, to są kolekcjonerzy koszulek sportowych z całej Polski. Oni tutaj też się włączyli mocno w akcję i przekazali też od siebie koszulki na licytację. Dodatkowo w tym roku wystawa strojów historycznych, to czy wystawa pod tytułem Historia koszulką pisana. Będą Państwo mogli zobaczyć historyczne stroje, jak i współczesne, jak te koszulki ewoluowały, jak to się zmieniało wszystko. Dodatkowo strefa dla dzieci.
Każdy, kto zabierze swoją pociechę, będzie miał takie miejsce, gdzie będzie mógł zostawić swoją pociechę. Będą tam panie animatorki, które się zajmą dziećmi, jakieś piłkarzyki, układanie klocków, rękodzieło, które będzie można wykonać podczas wydarzenia. Będzie się działo. Oprócz tego jeszcze pan wójt tutaj zaprosił Stowarzyszenia Kół Gospodyń Wiejskich, które przygotują specjalną strefę gastronomiczną, więc będzie można się posilić grochówką, barszczkiem, kapustką, do tego mnóstwo ciast.
To już ja przepraszam, że przerywam, ale myślę, że tutaj na razie niech to pozostanie tajemnicą, jakie będzie menu.
Ale już wszystko wyszło, także proszę Państwa, to bardzo zachęca na pewno. Michale, ja tak się zastanawiam, wszystko wymieniłeś, bo ani kartki, ani niczego, tak naprawdę wszystko z głowy.
Nie, nie. No kolejnym elementem takim nieodłącznym naszego turnieju są oczywiście licytacje gadżetów sportowych. I w tym roku tak naprawdę no, przygotowywaliśmy się do tego turnieju cały rok, ale trzy ostatnie miesiące tak naprawdę to, to intensywnie i różnymi drogami, różnymi źródłami trafiła do nas ta pomoc, wsparcie właśnie gadżetów. I wśród takich najciekawszych chyba, które mógłbym wymienić, to jest właśnie koszulka z podpisem Roberta Lewandowskiego, koszulka i piłka Marcina Gortata, piłeczka tenisowa Igi Świątek. Są też oczywiście takie gadżety stworzone specjalnie na to wydarzenie, chociażby Mariusz Woźniak, jubiler ze Skierniewic, wykonał dla nas zawieszkę złotą z logotypem Retroligi, którą też będzie można licytować na miejscu. Poza tym wszystkie inne koszulki i gadżety sportowe tylko i wyłącznie podczas trwania wydarzenia będzie można licytować. Część koszulek dostaliśmy bezpośrednio od piłkarzy. To są koszulki meczowe, w których grali, podpisali. Drugi raz z rzędu wspiera nas Unia Skierniewice, też przekazując swoją koszulkę. To też fajne i wielkie dzięki, że zawsze możemy na, na Was liczyć. Mnóstwo gadżetów. Więcej gadżetów znajdą Państwo też na specjalnym profilu na Facebooku Retro Pomaganie. Jeśli tam Państwo wejdą, to wszystkie gadżety, które będą dostępne do licytacji, publikujemy właśnie na tej stronie.
Mamy skromną bazę, bo powiedzmy to jest skromna baza. Nasza widownia liczy około dwustu osób, ale w zeszłym roku na dwóch takich imprezach zebraliśmy ponad trzydzieści tysięcy. Więc tutaj widać hojność naszych mieszkańców, ale nie tylko, że te rzeczy, które robimy na terenie naszego, na terenie naszej hali, mają dobry odbiór i dzisiaj też liczę na wszystkich uczestników, że też nie będą skąpiły tego dobrego serca.
Panie wójcie, i dodajmy, że tak naprawdę hala, która znajduje się w Sierakowicach Prawych, a przecież jeśli ktoś z Państwa słucha w tej chwili tejże właśnie audycji, to tak, można ze Skierniewic dojechać, z Mokrej Prawej niedaleko, prawda? Zresztą jak poszukamy po samej gminie Skierniewice, to tych miejscowości jednak wokół Sierakowic Prawych trochę jest i mało tego, Tak naprawdę nasi słuchacze, państwo, którzy teraz słuchacie, macie niesamowitą okazję, dlatego że no, nie ma takiego wydarzenia w sobotę, które się zaczyna. Ja tylko jeszcze nad jedną rzeczą się zastanowiłem, o której godzinie, jeśli ja chciałbym, mam przyjechać, żeby być świadkiem tego widowiska i oczywiście jak najbardziej tutaj wesprzeć naszą potrzebującą.
Zapraszamy od godziny dwunastej. O dwunastej zaczyna się oficjalne otwarcie, dwunasta piętnaście gramy. Dwie godziny później zaczynamy blok licytacji, będą trwały około czterdziestu minut, bo tych gadżetów w tym roku jest naprawdę mnóstwo i szeroki asortyment. Później wracamy znowu do gry, szesnasta trzydzieści, około szesnastej trzydzieści, bo nie da się przewidzieć tak co do minuty. Kończymy, jest podsumowanie turnieju, przekazanie, podsumowanie, zliczenie pieniążków, wręczenie czeku przez pana wójta dla, e, dla Julii. I jeszcze na koniec niespodzianka, której nie chciałbym zdradzać. Chcemy zachować coś też, czymś zaskoczyć, taki element zaskoczenia dla Państwa.
No już jedno zdradziłeś, bo ja się zastanawiam, o której grochówka będzie. <laughs>
No, ja powiem tak, nasze dziewczyny no, świetnie gotują, znane są z tego, że te posiłki często biorą udział w konkursach i zdobywają nagrody, także warto przyjechać chociażby dla tej dobrej grochówki, tym bardziej, że grochówka będzie serwowana z kuchni polowej.
A zatem tak, turniej charytatywny piłki halowej, piłki nożnej.
Piłki halowej tak, retropomaganie, to też jeszcze dodam tylko, że wszystkie drużyny wystąpią w przedwojennych strojach, żeby przybliżyć Państwu tą historię tylko i przedwojenną piłką na przedwojennych zasadach.
Świetnie. To jak państwo będą jechali z Łowicza trasą do Skierniewic, to nie wjeżdżamy do Skierniewic, skręcamy w lewo od strony Łowicza.
Oczy- Oczywiście nie pierwsza droga w lewą stronę, skręcamy, dojeżdżamy już do Sierakowic Prawych. W tym momencie trzeba przejechać przez pół wsi, albo po prostu tutaj tuż za pomiarem prędkości skręcamy no, jakieś dwadzieścia około metrów, jest w lewo i wjeżdżamy praktycznie na sam teren hali.
Już, proszę państwa, mapę przedstawiamy, bo ze Skierniewic jadąc z kolei za mokrą prawą, kawałeczek znowu tam przy, przy radarze naszym, tak.
Tak. Najlepiej właśnie przy radarze trzeba skręcić albo przed radarem, albo za radarem, w zależności z której strony jedziemy.
Piękna inicjatywa, proszę państwa, wiele będzie się działo. Powiedz mi jeszcze, Michale, o tych koszulkach. Jakie będą koszulki licytowane, bo mówisz właśnie o tych <clears throat> licytacjach, tak? Tych koszulek zdobyłeś, zdobyliście tak naprawdę tutaj.
Nie, broń Boże, ja tutaj <laughs> nie mam takich znajomości.
Michał.
Michał, Michał, jeszcze raz Michał.
Opowiadaj, Michał.
No tak, no tak jak już wspomniałem wcześniej, różnymi drogami trafiają do nas te rzeczy. Są osoby, które sami się zgłaszają i chcą przekazać coś na licytację.
Są, trafiają rzeczy, które już kiedyś na przykład były wylicytowane i, i mają nowe życie i jakby chce ktoś oddać te koszulki. Część faktycznie piszemy, wysyłamy do klubów zapytania, do fundacji klubów, część poprzez no, jakieś swoje prywatne źródła, z racji tego, że no, mamy przyjemność grać w tej retrolidze, to mamy kontakty z piłkarzami bezpośrednio od piłkarzy i, i w tym roku odzew naprawdę był, był, był duży, więc y, tych koszulek naprawdę jest mnóstwo. Koszulka Widzewa Łódź, koszulka Legii Warszawa, zawodników y, Unia Skierniewice jak najbardziej, Pelikan Łowicz też, no to takie dwa kluby gdzieś tutaj bliskie i, i podpis Roberta Lewandowskiego jak najbardziej.
Unia Skierniewice. Dobrze? Podpis Roberta Lewandowskiego, pamiętam.
No już tak teraz z głowy ciężko mi mówić, jest naprawdę mnóstwo, ale koszulka też retro z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku z podpisem Łukasza Piszczka, koszulka Borussii Dortmund Kuby Błaszczykowskiego, koszulka Wisły Kraków Kuby Błaszczykowskiego, od znajomych, od przyjaciół z historii Wisły Kraków, to jest nowy twór, przekazali koszulkę Kazimierza Kmiecika, legendarnego zresztą zawodnika, legendy Wisły Kraków i byłego reprezentanta Polski, więc jest naprawdę w czym wybierać. Proporcje, które przekazał nam Polski Związek Piłki Nożnej z Mistrzostw Świata, które odbywały się w Katarze, więc to jest rzecz absolutnie nie do zdobycia, nie do kupienia w sklepie, to tutaj tylko u nas na turnieju mogą Państwo to wylicytować. Koszulka Maćka Rybusa reprezentacji, koszulka Mateusza Klicha, która była użyta przez zawodnika podczas meczu eliminacji do Francji, więc naprawdę każdy coś dla siebie, myślę, znajdzie.
Proszę Państwa, Michał Brandt napracował się naprawdę ze Stowarzyszeniem Retro Liga. Jak słyszycie, ile koszulek, powiem, załatwiliście tak naprawdę na ten charytatywny turniej piłki tutaj nożnej, piłki halowej. Ile czasu trwało, zanim to wszystko zebrałeś, zanim to przygotowaliście właśnie na tę sobotę, na dwudziestego siódmego stycznia?
Tak naprawdę przygotowania zaczęliśmy w styczniu po, po ostatnim turnieju, ale takie cztery ostatnie miesiące to był taki czas, gdzie, gdzie faktycznie jeździliśmy też na zgrupowania kadry po podpisy, bo to nie jest też tak, że, że wszystko nam spada z nieba. To naprawdę trzeba się najeździć, napracować i użyć mnóstwo, mnóstwo serca włożyć w to, żeby, żeby to, to dostać. Ale są miłe zaskoczenia też. Sportowcy sami już, znając nas, zna, znając naszą inicjatywę, przysyłają swoje koszulki. Na przykład miłe zaskoczenie od Piotra Nowakowskiego. Nie mogę nie wspomnieć o tym, bo poprosiłem Piotra prywatnie o podpis na koszulce, którą kupiłem, a otrzymaliśmy w zamian trzy koszulki z powrotem. Więc sam dwie Piotr dołożył od siebie, plus identyfikator z poprzedniego roku z orkiestry, gdzie był wolontariuszem. Więc są takie miłe zaskoczenia. Każda z drużyn też, też na pewno coś przywiezie i przekazują chłopaki właśnie koszulkę Wdowika, W K S czterdziesty drugi Pułk Piechoty z Białegostoku, koszulkę Wdowika, Strzelec Choroszcz Białystok z panem Romanem Koseckim. Na pewno pan Roman też zabierze gadżet jakiś ze swojej kolekcji. Chłopacy z Kids Upa też koszulkę reprezentacji damskiej z podpisami. To też wiem, że tutaj jest drużyna damska, czy dziewczynek w Skierniewicach, więc koszulka właśnie Martyny Wiankowskiej. To takie smaczki i każda drużyna na pewno coś przywozi ze sobą też to.
Tak to wygląda.
Ja chciałbym, po, chciałbym podkreślić, że no, Michał jest pasjonatem, ale tutaj nie, nie chwali się, bo to nie jest pora do chwalenia, ale mnóstwo, ale to mnóstwo czasu swojego prywatnego poświęcił na tą akcję. Także tutaj chciałbym publicznie mu serdecznie podziękować.
Proszę Państwa, bardzo fajną pracę już Stowarzyszenie Retroliga wykonało przy pomocy tutaj Urzędu Gminy Skierniewice, tak jak słyszymy od pana wójta Czesława Pytlewskiego. I powiem tak, drodzy Państwo, oni taką pracę już wykonali. Finałem właśnie będzie ta sobota, dwudziestego siódmego stycznia. Tak jak powiedziałeś, zaczynacie o godzinie dwunastej. Hala w Sierakowicach Prawych. Nie może tam Państwa nie być, tym bardziej, że raz, że wspaniałe widowisko, dużo licytacji. No jak usłyszałem o tych koszulkach wszystkich, to się po prostu w głowie przewraca, panie wójcie. Myślę, że to tak trzeba ująć, ale coś, coś pięknego, jeśli chodzi tutaj o to wszystko. Ja już nie mówię o grochówce <laughs> absolutnie, bo to też taki smaczek będzie.
Będzie to, to, to będzie taka strefa kulinarna, bo nie jest możliwe wszystko zrobienia w hali, dlatego na tym miasteczku rowerowym, gdzie jest no, teren utwardzony, dostawimy tutaj namioty z ogrzewaniem, także będzie można również tam posiedzieć, porozmawiać, skonsumować i tak dalej, i tak dalej.
Tak jest. Dziękuję bardzo za udział w studiu Radia R S C. W takim razie trzeba przyjść, zobaczyć te osobistości, nie tylko ze świata piłki, które tak naprawdę tutaj powiedziałeś, Michale, będą. No i licytujcie, bo wy już pracę wykonaliście, panowie, natomiast teraz czas, żebyśmy, ja nie mówię, że to praca, to ma być przyjemność, a co to jest, to powiedzmy, panie wójcie, to dziesięć złotych, Michale, czy nawet te dwadzieścia złotych, żeby tutaj wspomóc Julkę, tak?
Każdy grosz się liczy, a ja ze swojej strony chciałbym tutaj rozgłośni podziękować za zaproszenie, za umożliwienie zaprezentowania nie nas, ale naszej akcji.
A ja ze swojej strony jeszcze raz zapraszam wszystkich mieszkańców. Zapraszam również, żeby Państwo zabrali swoje pociechy i żeby pokazać im i żeby od małego wpajać te wartości, które powinni dalej przez życie powinni ich prowadzić, czyli pomoc osobom potrzebującym.
Tak jest. Tak jest. Dziękuję bardzo za udział w studiu Radia R S C. Doktor Czesław Pytlewski, wójt gminy Skierniewice, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Stowarzyszenie Retroliga, prezes, wiceprezes.
Stowarzyszenie Historyczne dziesiątego Pułku Piechoty, pracownik Urzędu Gminy Skierniewice i Stowarzyszenie Retroliga.
Tak. Michał Brandt, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.